Czy kiedykolwiek czułeś, że cały świat zwrócił się przeciwko tobie? Że jakaś niewidzialna burza pustoszy twoją ciszę, twoją stabilność, twoją wiarę, a nawet twoją nadzieję? Jeśli ten czerwiec rozpoczął się od niepewności, lęku lub po prostu tej cichej, trudnej do opisania pustki, chcę, żebyś zrozumiał jedno z absolutną jasnością. Nie jesteś tutaj przez przypadek. Ta wiadomość to boskie wezwanie. Pilne wezwanie. Bo istnieje ukryta obietnica, święty kod zawarty w jednym z najpotężniejszych psalmów, jakie kiedykolwiek zostały zapisane. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. Tekst, który przetrwał wojny, pandemię i duchowy mrok. Psalm, który używano jako tarczy, miecza i klucza. Proroctwo, które jeśli aktywujesz je z wiarą, może otworzyć drzwi absolutnej ochrony, odblokować twoje duchowe bogactwo i przynieść obfitość materialną, która już teraz należy do ciebie z boskiego prawa. Nie, to nie jest bajka. To nie jest zwykła lektura biblijna. To objawienie, które może całkowicie odmienić twój czerwiec. A jeśli zostaniesz do końca, przekażę ci szczególną modlitwę, używaną przez mędrców, przewodników duchowych i zwykłych ludzi, by przywołać boską obietnicę Psalmu dziewięćdziesiąt jeden i ujrzeć nadprzyrodzone rezultaty. Przygotuj się. Bo to, co zaraz usłyszysz, nie tylko poruszy twoją duszę, ale obudzi cel, dla którego się urodziłeś. Proroctwo Psalmu dziewięćdziesiąt jeden na miesiąc czerwiec. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, przebywa w cieniu Wszechmocnego. Tak zaczyna się Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. I to nie jest przypadek. To pierwsze zdanie jest przymierzem. Nie propozycją. To deklaracja przynależności. Pozycji. Duchowej tożsamości. Mieszkać pod osłoną Najwyższego to żyć na poziomie, gdzie ciemność nie ma do ciebie dostępu, gdzie przekleństwa nie mogą się rozwijać, gdzie zło się cofa na samą obecność twojego ducha, bo nie jesteś sam. Czerwiec to kluczowy miesiąc duchowy. To szósty miesiąc roku, punkt środkowy. Moment, w którym wielu się łamie lub powstaje. W duchowym wymiarze czerwiec to skrzyżowanie między tym, co było, a tym, co może być. I jeśli aktywujesz Psalm dziewięćdziesiąt jeden z właściwą intencją, z otwartym sercem i żywą wiarą, zobaczysz, jak obietnice zaczynają się objawiać w twoim prawdziwym życiu. Drugi werset mówi, powiem Panu, ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam. Czy czujesz moc tych słów? Ucieczka. Twierdza. Bóg. Zaufanie. Cztery filary, których wróg nie może zniszczyć. Cztery tarcze, które otaczają twój umysł, twój dom, twoje finanse, twoje emocje. Co znaczy żyć tym proroctwem w czerwcu? To znaczy, że gdy świat krzyczy chaos, ty krzyczysz wiarę.
Gdy inni mówią o braku, ty mówisz o obfitości. Gdy strach zapuka do twoich drzwi, spojrzysz mu w oczy i powiesz: ja mieszkam pod osłoną Najwyższego. I wtedy obietnica trwa dalej. On wybawi cię z sidła myśliwego i od zgubnej zarazy. To obejmuje choroby, kryzysy finansowe, zdrady, duchowe ataki i każdą próbę powstrzymania twojego przeznaczenia. W czerwcu zaraza może przybrać postać negatywnych myśli, paraliżującego lęku, pokus przebranych za szansę, ale jeśli jesteś pod cieniem Wszechmocnego, stajesz się niewidzialny dla ataków wroga. Wyobraź sobie ten obraz, Bóg jako żywa tarcza, jako duchowy mur otaczający twój dom, twoją rodzinę, twoje projekty, twoje marzenia. To nie tylko biblijna poezja. To prawdziwa obietnica. Ale istnieje jeden warunek. Musisz w nim zamieszkać. Nie tylko odwiedzać go. Nie tylko modlić się, gdy się boisz. Zamieszkać. Trwać. Oddychać Jego obecnością. I wtedy zaczyna dziać się coś nadprzyrodzonego. Werset cztery mówi tak. Piórami swymi okryje cię, a pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie, wierność Jego jest tarczą i puklerzem. Skrzydła Boga nie są tylko symbolem. To Jego osłona. Jego ochrona emocjonalna, duchowa i fizyczna. To jakby tarcza, która nie pozwala, by duchowe pociski dotknęły ciebie. Potrafisz to sobie wyobrazić? Za każdym razem, gdy ktoś próbuje rzucić na ciebie zło, osąd czy zazdrość, tarcza Boga to zatrzymuje. Ale to jeszcze nie koniec. W czerwcu ten psalm staje się żywym proroctwem, kiedy go recytujesz, wierzysz w niego i żyjesz nim. Nie ulękniesz się strachu nocnego ani strzały lecącej za dnia. Ile razy czułeś ataki lęku nocą? Natrętne myśli, które nie dają ci spać. Lęk przed tym, czego nie możesz kontrolować. Wiadomości, które niepokoją twojego ducha. Ale oto obietnica, nie będziesz się bać. Strach może krzyczeć, ale ty go nie usłyszysz. Strzała może lecieć, ale cię nie dosięgnie. Psalm dziewięćdziesiąt jeden nie eliminuje problemów świata, on cię unosi ponad nimi. I to, drogi słuchaczu, jest największa ze wszystkich mocy. Bo kiedy wszyscy wpadają w panikę, ty kroczysz w pokoju. Gdy inni się paraliżują, ty idziesz naprzód. Bo jesteś pod cieniem Najwyższego. A to, to zmienia wszystko. Psalm dziewięćdziesiąt jeden nie tylko chroni, on przemienia. Bo to nie jest zwykłe czytanie, to niebiański dekret. Gdy go ogłaszasz, przeżywasz go. Aktywujesz go, jakbyś naciskał święty kod, który uruchamia mechanizmy nieba na twoją korzyść. Wyobraź sobie czerwiec jako pole bitwy.
Na tym polu lecą strzały za dnia, są niewidzialne sidła, cienie próbujące odebrać ci oddech. Ale ty nie jesteś bezbronny. Masz zbroję, która nie została wykuta ludzkimi rękami. Masz schronienie Najwyższego. Masz duchowe skrzydła, które cię okrywają. Masz twierdzę, która się nie wali. Masz żywe słowo, które nigdy nie zawodzi. Wers siedem mówi, upadnie u twego boku tysiąc, a dziesięć tysięcy po twojej prawicy, lecz ciebie to nie dosięgnie. Czy rozumiesz, jak wielka to moc? To nie obietnica egoistycznej nietykalności. To proroctwo pełne celu. Gdy wokół ciebie płonie chaos, ty jesteś zachowany, bo masz jeszcze przeznaczenie do wypełnienia. Boską misję. Światło do zapalenia. I dalej psalm mówi, oczami swymi ujrzysz i zobaczysz odpłatę dla niegodziwych. Bóg nie jest obojętny. On widzi niesprawiedliwość, przemoc, korupcję, zło i On działa. Psalm dziewięćdziesiąt jeden to nie tylko ochrona dla ciebie, to sprawiedliwość wobec tego, co się przeciwko tobie podnosi. To Bóg, który nie zapomina. Który broni cię nawet wtedy, gdy jesteś już zmęczony walką. I tutaj przychodzi klucz, który otwiera tę obietnicę w czerwcu, oddanie. Bo Pan jest twoją ucieczką, Najwyższego uczyniłeś swym mieszkaniem, nie dosięgnie cię zło, ani plaga nie zbliży się do twojego domu. To ty decydujesz, by zamieszkać. To ty wybierasz, by zaufać. Nie chodzi o puste słowa. Chodzi o poddanie się. O to, by pozwolić Bogu wejść we wszystkie obszary, twoje myśli, decyzje, relacje, finanse, marzenia. Tam właśnie proroctwo się aktywuje. Nie w religii, lecz w relacji. A gdy to zrobisz, objawia się obietnica, która przekracza wszelką logikę. Aniołom swoim rozkażę o tobie, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Zatrzymaj się na chwilę i weź to do serca. W tej właśnie chwili, dokładnie teraz, są aniołowie przypisani do twojego życia. Aniołowie, którzy walczą za ciebie, usuwają przeszkody, zamykają złe usta, otwierają drogi, szepczą wskazówki, przynoszą pocieszenie. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. A w czerwcu ta niewidzialna armia zostaje aktywowana na twoją korzyść. Psalm mówi dalej. Na rękach cię będą nosić, byś nie uraził swej stopy o kamień. Każda decyzja, każdy krok, każdy zakręt na twojej drodze będzie podtrzymany przez niebiańskie dłonie. To nie tylko piękny obraz. To duchowa rzeczywistość. Ci, którzy żyją psalmem dziewięćdziesiątym pierwszym, nie kroczą w ciemności. Kroczą prowadzeni. Nawet jeśli nie widzisz, nawet jeśli nie czujesz. On tam jest. I wtedy dzieje się coś jeszcze bardziej niezwykłego.
Coś, co łączy się bezpośrednio z twoimi najgłębszymi pragnieniami, bezpieczeństwem, celem, błogosławieństwem. Werset trzynaście mówi, będziesz stąpał po lwie i żmii, podepczesz lwa młodego i smoka. To nie jest dosłowne. To duchowe. Lew to bezpośrednie zagrożenie, problemy, które stają przed tobą otwarcie. Żmija, trujący wąż to ataki subtelne, zazdrość, zdrada, ciche przekleństwa, toksyczne myśli. Ale proroctwo jest jasne, nie tylko przetrwasz, podepczesz je. Będziesz silniejszy od nich. Zwyciężysz tam, gdzie inni upadli. A teraz serce psalmu. Moment, w którym sam Bóg przemawia. To nie Dawid. To nie prorok. To Bóg w pierwszej osobie. Posłuchaj. Ponieważ mnie umiłował, ocalę go, wywyższę go, bo zna moje imię. Czy to czujesz? Bóg mówi o tobie. Nie o kimś idealnym, bez błędów, lecz o kimś, kto kocha. Kto mimo wątpliwości, ran, trudnej przeszłości wybrał miłość do Boga. A ta miłość ma nagrodę. Wywyższę go. Kropka. Wiesz, co to znaczy? Wzniesienie. Awans. Pozycjonowanie. W czerwcu Bóg zapowiada, że podniesie tych, którzy naprawdę Go kochają. Tych, którzy nie sprzedali się lękowi, którzy nie zdradzili swojej wiary, którzy pozostali wierni, gdy wszystko wokół się chwiało. To jest twój czas. To jest twoje wzniesienie. I dalej, będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem, będę z nim w utrapieniu, wyrwę go i otoczę chwałą. W tej obietnicy nie ma opuszczenia. Jest obecność. W ogniu on tam jest. W chaosie on działa. I nie tylko to, otoczy cię chwałą. Co to znaczy? Że twoja historia bólu zostanie użyta dla Jego chwały. Że twój proces stanie się świadectwem. Że twoje życie będzie jaśnieć nie z powodu cierpienia, lecz z powodu zwycięstwa. A teraz nadchodzi ostatni klejnot. Nasycę go długim życiem i ukażę mu moje zbawienie. Nasycenie. Długowieczność. Zbawienie. To właśnie jest trylogia Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego. To pełnia proroctwa. Bóg nie tylko chroni cię przed złem. On cię nasyca. Wypełnia. Wydłuża twoje dni. Pokazuje ci wieczność. Daje ci to, czego nikt nie może ci odebrać. W tym czerwcowym czasie Bóg wylewa szczególną łaskę na tych, którzy zdecydują się żyć Psalmem dziewięćdziesiąt jeden jako stylem życia. Nie jako modlitwą awaryjną, ale jako codzienną postawą. Budź się każdego ranka wypowiadając, mieszkam w cieniu Najwyższego.
Mów to z wiarą. Zapisz to. Pamiętaj. Bo te słowa są jak ziarna. A wszystko, co zasiewasz, rośnie. I urośnie twoja pokój. I urośnie twoja obfitość. I urośnie twoje poczucie bezpieczeństwa. Wielu przygotowuje się na trudny miesiąc. Ale ty, ty dostrajasz się do proroctwa. I to zmienia wszystko. Bo czerwiec nie będzie już kolejnym miesiącem. To będzie miesiąc, w którym niebo się otworzyło, a ty chodziłeś osłonięty wiecznymi skrzydłami. Wyobraź sobie na chwilę, że każdy dzień czerwca to czysta kartka, a ty decydujesz, jakim atramentem ją zapiszesz. Wielu będzie pisać z lęku, inni z rutyny, niektórzy z rozpaczy. Ale nie ty. Ty zapiszesz każdy dzień pod namaszczeniem Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego, każde słowo z twoich ust będzie dekretem. Każdy twój krok będzie objęty ochroną. Każda twoja myśl będzie odnową. Bo Psalm dziewięćdziesiąt jeden to nie tylko obietnica. To strategia życia. Sposób istnienia w świecie bez bycia z tego świata. Chodzenie wśród olbrzymów bez utraty pokoju. Spanie pośród burz. Mówienie życia w świecie śmierci. I tu właśnie zaczyna się duchowa obfitość. Bo gdy żyjesz pod osłoną Najwyższego, twój duch zaczyna rozkwitać. Nie potrzebujesz już zewnętrznej aprobaty. Nie musisz, by świat potwierdzał twoje decyzje. Wiesz, kim jesteś. Wiesz, do kogo należysz. Wiesz, że jesteś osłonięty. Ta pewność to bogactwo. Prawdziwa obfitość zaczyna się w duszy. To pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. To wiara, która chodzi po wodach. To radość, która wytryskuje nawet w dolinie. A gdy żyjesz w tej częstotliwości, materialne zaczyna się dostosowywać. Tak, Psalm dziewięćdziesiąt jeden dotyka również sfery finansowej. Bo tam, gdzie jest pokój, jest kreatywność. Gdzie jest wiara, jest działanie. Gdzie jest boskie prowadzenie, jest pomnożenie. Bóg nie chce, byś żył w niedostatku, strachu czy ograniczeniu. On chce, abyś był kanałem błogosławieństwa. Latarną w ciemności. Żywym świadectwem, co znaczy być pod Jego cieniem. W tym czerwcu przygotuj się, by zobaczyć drzwi, które były zamknięte, otwierające się. Okazje, które wydawały się niemożliwe, pojawiające się. Właściwych ludzi przychodzących. Zasoby uwalniane. Ale jest jeden warunek, pozostań pod Jego osłoną. Wróg będzie próbował cię stamtąd wyciągnąć. Przez hałas, stres, wiadomości, rozproszenia. Będzie siał wątpliwości, a co jeśli to nie działa? A co jeśli tracisz czas? Ale musisz pamiętać, wiara nie opiera się na tym, co widzisz, lecz na tym, co wierzysz. I nie jesteś tu przez przypadek. Zostałeś powołany do nowego poziomu wiary.
Nowego poziomu ochrony. Nowego poziomu zaopatrzenia. Aktywuj Psalm dziewięćdziesiąt jeden każdego dnia. Czytaj go na głos. Zapisz go. Ogłaszaj. Naucz go swoje dzieci. Podziel się nim z tymi, których kochasz. Bo za każdym razem, gdy to robisz, siejesz światło. Budzisz duchową świadomość. Przypominasz swojej duszy, że nie jesteś sam. A jeśli nadejdzie ciemny dzień, przypomnij sobie. Powiedz, choć wszystko jest przeciwko mnie, mieszkam w cieniu Najwyższego. Nic mnie nie dotknie. Wszystko się przemieni. Bo On dał mi swoich aniołów. Bo On mnie podtrzymuje. Jest coś potężnego, co musisz zrozumieć w czerwcu. Psalm dziewięćdziesiąt jeden jest aktywowany przez wiarę, ale utrzymywany przez wdzięczność. Wdzięczność to klucz, który trzyma otwarte drzwi błogosławieństwa. Nieważne, czy masz dziś mało, czy przechodzisz przez trudności, czy droga wydaje się ciężka, dziękuj. Dziękuj za to, co masz. Za to, kim jesteś. Za każdą niewidzialną ochronę, o której nawet nie wiedziałeś. Za każdego anioła, który uniknął wypadku. Za każdy cichy cud. Wdzięczność przemienia atmosferę. Gdy dziękujesz, zmieniasz swoją częstotliwość. Przyciągasz odpowiedzi. Rozpuszczasz strach. I pozwalasz, by proroctwo dalej się spełniało. Zrób to w czerwcu, zacznij każdy poranek od krótkiej, ale potężnej modlitwy. Dziękuję Ci, Boże, że mieszkam pod Twoją osłoną. Dziękuję za Twoją ochronę. Dziękuję za Twoje zaopatrzenie. Dziękuję za Twoją miłość. A potem żyj jak ktoś, kto już otrzymał zwycięstwo. Bo w duchu już je masz. A co jeśli poczujesz, że zawiodłeś? Że nie utrzymałeś wiary? Że strach cię dopadł? Oto najpiękniejsze w Psalmie dziewięćdziesiąt jeden, nie chodzi o doskonałość, ale o trwanie. Bóg nie prosi, byś był idealny. Prosi, byś trwał. Byś wracał do Niego za każdym razem, gdy upadniesz. Byś wracał pod Jego osłonę, gdy się zgubisz. On nie zamyka swojego cienia. Jego osłona jest wieczna. Jego ramiona są zawsze otwarte. W tym czerwcu nie karć się. Nie krytykuj. Nie słuchaj głosów, które cię potępiają. Słuchaj głosu, który cię woła. Który mówi, chodź. Tu jesteś bezpieczny. Tu jesteś kochany. Tu cię podniosę. I wtedy to zobaczysz. Ochrona przyjdzie. Pokój powróci. Obfitość zacznie płynąć. Bo nie zostałeś stworzony, by żyć w burzy, ale by chodzić po niej. Teraz wyobraź sobie kolejne trzydzieści dni, żyjąc w całkowitym zestrojeniu z Psalmem dziewięćdziesiątym pierwszym bez ulegania hałasowi, niedostatkowi, zbiorowej panice.
Wyobraź sobie budzić się z wiarą. Zasypiać spokojem. Chodzić z pewnością. Mówić z mądrością. Decydować z prowadzeniem. Wyobraź sobie innych zagubionych, a ty jasny. Innych pełnych lęku, a ty stabilny. Innych sparaliżowanych, a ty w ruchu. To jest obietnica. To jest boski plan. To jest twoje duchowe dziedzictwo. I nie jesteś sam w tej drodze. Miliony ludzi właśnie teraz budzą się do tej prawdy. Psalm dziewięćdziesiąt jeden jest aktywowany globalnie. To znak proroczy. To zbiorowe wezwanie. A ty jesteś jego częścią. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, to proroctwo jest żywe. Psalm dziewięćdziesiąt jeden to nie martwy tekst. To wieczny dekret. A czerwiec to twoje pole aktywacji. A teraz proszę cię o coś prostego, ale potężnego. Napisz w komentarzu, mieszkam w cieniu Najwyższego. Zrób to jako deklarację, jako duchowy pieczęć. Niech duchowy świat zobaczy, że zajmujesz stanowisko. Że decydujesz się zaufać. Że wybierasz zamieszkanie. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bo to miejsce to nie tylko filmy. To cyfrowy ołtarz. Miejsce, gdzie aktywujemy wiarę, ochronę, wewnętrzne bogactwo i prawdziwe cuda. Daj lajka, jeśli to poruszyło twoją duszę. Jeśli coś poruszyło się w tobie, to pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, obudzić więcej dusz i rozszerzyć światło. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tego słowa, udostępnij. Bądź kanałem błogosławieństwa. Spraw, by to proroctwo dotarło do tych, którzy mają się poddać. Niech każdy zakątek świata usłyszy, cień Wszechmogącego jest otwarty, a ty już jesteś okryty. Do zobaczenia w kolejnym przekazie światła. A do tego czasu żyj, choć i śpij pod wieczną obietnicą Psalmu dziewięćdziesiątego pierwszego. Amen.